We wcześniejszym odcinku mówiłem o 7 nawykach, które są bardzo przydatne przedsiębiorcy. I zastanawiam się nad tym i właśnie tutaj z Krzysiem poruszyłem ten temat, który siedzi właśnie za kamerą i zaczyna się uśmiechać, że jest jeszcze jeden nawyk, o którym nie mówiłem, a jest ważny. A jeżeli chcesz zobaczyć film o nawykach, to gdzieś tutaj się pojawi, możesz sobie kliknąć i do tego filmu przejść. Natomiast nawyk rozwoju, czyli uczenia się. Książki to bardzo fajne, bo tanie medium uczenia się, nieco czasochłonne, natomiast jednocześnie tam nad książką pojawia się często refleksja. Czytając sobie powoli książkę, która dotyczy biznesu czy rozwoju samego siebie, pojawiają się refleksje. I te książki często zmieniają naszą percepcję na to, co się dzieje wokół. Jeżeli masz taką chęć, żeby się rozwijać i przyjmujesz refleksyjnie rzeczywistość wokół ciebie, to gwarantuję ci, że książki na pewno spowodują, że rozwiniesz się i zrozumiesz, w jaki sposób działają twoje emocje, w jaki sposób działa biznes i w jaki sposób ty możesz działać, by być szczęśliwym. Tak, ja powiedziałbym, że odnalazłem tą swoją drogę do tego, żeby różne rzeczy w życiu robić i żeby po prostu się spełniać. Ale do rzeczy. Są takie 3 książki, które uważam za bardzo istotne w pojmowaniu z mojej perspektywy rzeczywistości zarabiania pieniędzy, a z drugiej strony biznesu i marketingu. Pierwsza książka, o której myślę, która zmieniła moje podejście do zarabiania pieniędzy, to jest książka bestseller Tima Ferrissa, Czterogodzinny tydzień pracy, który mówi o tym, w jaki sposób tydzień pracy skrócić do 4 godzin. Książka na początku wydawała mi się takim amerykańskim snem, który tylko i wyłącznie nabija pieniądze autorowi tej książki i faktycznie wtedy pracuje 4 godziny na tydzień, no bo wydał książkę i ta książka jest sprzedawana, a ja jako ten nieświadomy, ale bardzo ambitny konsument czytam ją i pozwalam zarabiać temu Timowi. Natomiast potem zrozumiałem, w jaki sposób, czytając oczywiście dalej, zrozumiałem, w jaki sposób on tego dokonał. Automatyzując swój biznes, outsourcując wiele rzeczy i to zmieniło moją percepcję do tego, że nie jest ważny czas twojej pracy, ale jej efektywność. W rzeczy samej chodzi o to, że jeżeli chcesz budować organizację, to musisz od samego początku outsourcować jak najwięcej, czyli wyrzucać ze swojego ze swojej to-do listy jak najwięcej zadań na osoby, które być może zrobią to lepiej od ciebie. Cały sukces budowania dobrych organizacji na koniec polega na tym, że masz wokół siebie osoby, które mają większą wiedzę od ciebie w danych zakresach, na których się znają. Czy są to finanse, czy jest to marketing, czy jest to sprzedaż, czy tak jak Krzysiu po drugiej stronie kamery, nagrywanie filmów i dźwięków oczywiście, bo też mnie słyszysz teraz, prawda? I to jest pierwsza książka, która spowodowała, że z miłą chęcią też do niej wracam. Tim Ferriss też jest ciekawą postacią, która jest ekstrawertykiem na zewnątrz do mediów, introwertykiem dla siebie, bo jak sam mówi, że dzisiaj dla niego największym wyzwaniem jest spędzanie czasu, bo on po prostu już zarobił swoje. I Tim Ferriss dzisiaj zastanawia się, jak po prostu korzystać z tego czasu najlepiej, nie pędząc za pieniędzmi, bo już po prostu te pieniądze zdobył, ale w jaki sposób nadal pozostać szczęśliwym, a to też jest wyzwanie często dla osób, które już wiele rzeczy osiągną. A druga książka, która z mojej perspektywy już bardziej technicznej, trochę tak naprawdę jedno zdanie, które powinno dźwięczeć cały czas w mojej głowie i być może wydźwięczy też w twojej głowie, to zdanie, być może znasz tą książkę, dlatego najpierw to zdanie powiem, że jeżeli chcesz i lubisz piec pączki, jesteś świetny w pieczeniu pączków, to być może najlepszym pomysłem wcale nie jest otwieranie cukierni, tylko zatrudnienie się w super cukierni, która zapewni Ci drogę rozwoju i świetne produkty, dobre piekarniki, czy co tam do pieczenia pączków potrzebujesz. Czy wiesz, co to jest za książka, czy nie wiesz? To książka Mit Przedsiębiorczości. Mit Przedsiębiorczości pokazuje, w jaki sposób biznes powinien być układany. Ostatnio w podcaście Technologicznie, który prowadzi Pucek i Kuźniar, wspomnieli o tym, czy dzisiaj w dzisiejszym świecie od barbera oczekuje się tego, że będzie tylko strzygł włosy. To jest bardzo fajne stwierdzenie, bo czy dzisiaj, jeżeli jesteś najlepszym barberem, i to jest ten sam temat, który jest w micie przedsiębiorczości, jeżeli jesteś najlepszym barberem w mieście i masz mały kawałek 8 metrów gdzieś poza miastem, to czy bez umiejętności marketingowych i bez umiejętności pokazywania się w odpowiedni sposób, pokazywania swojej wiedzy jednocześnie, będziesz tak wziętą osobą, mimo że jesteś najlepszym z barberów w danym mieście. No, oczekuje się tego, że ten experience, który jest po drugiej stronie tego klienta, który musi do ciebie jako do tego barbera trafić, musi wejść do ładnego lokalu, czyli musisz się trochę znać na tym, żeby podpisać umowę z właścicielem tego lokalu, żeby ten lokal dobrze wyposażyć, żeby tam było ciepło, żeby pojawić się w internecie, bo ktoś musi cię znaleźć, podpisać umowę na przykład z Booksy, żeby dalej ten klient do Ciebie wracał, czuł się u Ciebie dobrze, żeby ładnie pachniało i potem, żebyś w social media się pojawiał i zatrudniał coraz więcej osób, jeżeli chcesz się oczywiście rozwijać. Ale zauważ, że jeżeli będziesz pojedynczym barberem i będziesz nawet najlepszym kozakiem barberów w Polsce, ale nie zrobisz tych wszystkich rzeczy wokół, to prawdopodobnie będzie trudno Ciebie znaleźć. Natomiast jeżeli to zrobisz, to zauważ, że już na pełen etat nie będziesz mógł tylko ścinać włosów, bo tych pełno jest obowiązków wokół tego, czyli będziesz musiał dbać o cały biznes, żeby ci klienci się pojawiali, a jeżeli tak się dzieje i dbasz o ten biznes i kujesz to żelazo, tworzysz treści na social media, te godziny uciekają, czas znowu nie jest z gumy. W związku z tym prawdopodobnie, żeby ten biznes się opłacał, będziesz musiał zatrudnić następną osobę i następną osobę, bo już zatrudniając kolejne osoby, ten zysk nie jest ten sam. Musisz opłacić lokal, musisz opłacić ich wynagrodzenia, ich ZUS-y. W związku z tym musisz już budować stabilny, większy biznes. A w związku z tym nie jest to tylko rzemiosło. Tak? Jeżeli chcesz działać rzemieślniczo i czujesz się najlepszym barberem w mieście, prawdopodobnie lepiej nie pracować dla ciebie na własny rachunek, tylko pracować u kogoś, żeby ktoś tą markę wokół ciebie robił i jednocześnie żebyś korzystał i ty, i ten zakład barberski. Czyli to jest druga książka Mit Przedsiębiorczości, którą polecam, bo pokazuje struktury, w jakiej formie budować firmę, w jakim wymiarze o firmie w ogóle myśleć. Nie jest to wymiar jednoosobowy, a wymiar strukturalny. I jak zmieniają się też Twoje obowiązki z czasem, tak jak mówię, jeżeli zaczynasz zatrudniać osoby, to czy Twoje obowiązki rzemieślnicze, barberskie i to, że świetnie strzyżesz włosy, nie mówiąc już o tym, że jeżeli zaczynasz zajmować się biznesem, to nagle przestajesz kształcić się tak mocno w samym zakresie strzyżenia, albo poświęcasz czas na naukę strzyżenia, czyli szlifowanie swoich umiejętności, ale już nie masz czasu na praktykę, czyli na samo strzyżenie. Zauważ, że zawsze gdzieś tutaj czegoś brakuje, że potrzebna jest osoba, która zarządza, czyli funkcja zarządzania. Jeżeli będziesz budować duży biznes, ty będziesz tym zarządzać, ale być może lepiej oddać się komuś w zarządzanie, kto zrobi z tego większy użytek, z większą korzyścią i dla niego samego, czy dla tej firmy, która zarządza, i dla ciebie, bo będziesz mógł robić to, co lubisz i będziesz kształcił się dalej jako jeden z najlepszych barberów w danym mieście. Oczywiście barber to cały czas przykład, czy to będzie pieczenie pączków, czy to będzie marketing, czy to będzie malowanie paznokci. Oczywiście wszystko zależy od tego, czym się zajmujesz, ale co do zasady założenie jest to samo. I trzecia książka. Trzecia książka, którą mam w głowie, to książka dotycząca marketingu i w jaki sposób ten marketing internetowy postrzegać. W zasadzie tam jest nieco więcej książek, natomiast jedna jest główna, pierwsza, fundamentalna książka Russella Brunsona, która nazywa się Dotcom Secrets. Dotcom Secrets to książka, którą zamówisz tylko i wyłącznie, zdaje się, ze Stanów. W każdym razie ja tak zamawiałem i dotyczy, i chyba nawet jest darmowa, płaci się tylko za wysyłkę i jest nabita wiedzą. Russell Brunson to właściciel firmy ClickFunnels i ten ClickFunnels praktycznie od zera przychodu doszedł do 100 milionów dolarów rocznego przychodu bez żadnego zewnętrznego finansowania. A to dzięki temu, w jaki sposób tworzył marketing i w jaki sposób tworzył lejki marketingowe, dlatego jest ClickFunnels. Ta książka pokazuje krok po kroku, w jaki sposób zbudowana jest psychologia marketingu, w jaki sposób budować w oczach ludzi eksperta, w jaki sposób budować lejki marketingowe, które przeprowadzają osobę do zakupu na przykład produktu cyfrowego. Jakkolwiek dużo jest tam takiego charakteru amerykańskiego, co nie do końca działa w Polsce, nie do końca działa w Europie. Natomiast sam charakter myślenia o marketingu powoduje, że ja tę książkę czytałem, zdaje się, 4 razy i jestem przekonany, że będę jeszcze do niej wracać. Jestem absolutnym wyznawcą Russella Brunsona. Jeżeli kiedyś będę miał przyjemność go spotkać, to na pewno go uściskam, bo jest moją historią przedsiębiorczości. I to są te 3 książki, które mogę Wam polecić. Jeżeli masz jakąś książkę, którą Ty lubisz i czujesz, że zmieniła coś w Twoim postrzeganiu rzeczywistości, nie tylko biznesowej, może emocjonalnej, może lepiej się wysypiasz, jakkolwiek. Napisz w komentarzu, jak ta książka się nazywa, chętnie po nią sięgnę. No i co? Jeżeli ta treść Cię interesuje, jakkolwiek wpływa na Twoją rzeczywistość, a mam nadzieję, że tak jest, bo dlaczegoś tutaj z Krzysiem siedzimy, to daj dzwoneczek, kliknij, subskrybuj i do zobaczenia w następnym odcinku. No i co? Rozwijaj się, trzymaj się, cześć.